Siema mordy. Słyszycie tą muzykę? Od rana do nocy tak tutaj bębni, a nawet nie mieszkamy blisko dzielnicy imprezowej. Ale dobra. O czym chciałem dzisiaj z wami pogadać? Po pierwsze chciałem wam dzisiaj pokazać, gdzie dokładnie mieszkamy i jak cały teren tego Burning Mana wygląda. Tak więc spójrzcie na to. To na pierwszy rzut oka w ogóle nie wygląda jak mapa czegokolwiek, ale wyobraźcie sobie, że to jest mapa. No i teraz tak. Cały teren Burning Mana dzieli się na strefę mieszkalną, strefę obozową i taką strefę pustynną z instalacjami artystycznymi. Cała strefa mieszkalna zaczyna się tutaj od godziny drugiej, tu, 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 tu dookoła, aż do godziny dziesiątej. Jest także poprzecinana ulicami od A do ulicy K. Teraz nasz adres jest siódma czterdzieści pięć a ósma pomiędzy ulicą I i H. Jak widzicie, tu mamy siódmą trzydzieści, tu mamy taki spacerniaczek, to jest właśnie siódma czterdzieści pięć. Tu jest ósma. No i właśnie my mieszkamy tutaj pomiędzy I a H, dokładnie w tym tutaj punkcie. Dalej, oprócz tego, co jakiś czas są takie tutaj kółeczka, takie punkciki. To są takie różne plazy, gdzie można powiedzieć jest większe natężenie różnego rodzaju obozów, właśnie imprez, barów i każda z tych plaz jest właśnie tutaj oznaczona, dokładnie wiemy, co się gdzie dzieje i jak. Oprócz tego, nie wiem czy wiecie, ale na czas Burning Mana to miejsce dostaje swój własny kod pocztowy, no i jest tutaj normalna placówka poczty i można wysyłać normalnie kartki czy tam paczki. Po drugie, znajduje się tu także lotnisko, które znajduje się dokładnie tutaj. Następna kwestia. Tutaj znajduje się taki centralny kemp, a w całym tutaj tym terenie dookoła i całymi tymi obrzeżami pustynnymi znajdują się wszystkie instalacje artystyczne, które tutaj też są, widzicie, zaznaczone i wszystko możecie sobie przeczytać, co i jak dokładnie gdzie się znajduje. To teraz fun fact numer jeden. Wiecie, co to jest za książka? To jest książka ze wszystkimi obozami, jakie się tutaj znajdują. Ja coś wam pokażę. Tak więc ta książka, nie licząc pustych stron, ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć stron.
Obozy zaczynają się od strony siedemnastej. I to są wszystko obozy, które się znajdują na Burning Manie. Nie będę was zamęczał matematyką, ale sto dziewięćdziesiąt dziewięć minus siedemnaście jest sto osiemdziesiąt dwa. Na każdej stronie jest dziesięć obozów, co daje nam tysiąc osiemset dwadzieścia obozów na terenie całego Burning Mana. I to ja już mówię takich zorganizowanych obozów, gdzie każdy obóz czymś się tam zajmuje. I na przykład mamy całe działy. Pierwszy dział. Obozy, które się zajmują sztuką, craftingiem. Potem klasy, workshopy, jedzenie. Jest bardzo dużo jedzenia. Dalej mamy obozy, gdzie różnego rodzaju gry są. Spotkania, imprezy, kawa, herbata. E, dział, ogólnie dział z imprezami jest chyba największy, ma najwięcej stron. Nie ma tutaj jako takiego szpitala, ale są obozy, które przejmują tą pałeczkę i są takimi punktami medycznymi, w razie czego jakby coś wam się stało, to też możecie się tam udać. Jest także jeden taki bardzo ciekawy dział. Oczywiście mamy również L G B T Q I A dwa S plus. No, <laughs> no to powiem wam, no to jest ciekawe, to jest już... E, mamy także muzykę na żywo. Oczywiście u góry też jest godzinami podane na przykład. Tutaj mamy wszystko, co się dzieje o pierwszej po południu, tutaj już mamy o trzeciej trzydzieści po południu, piąta, siódma, siódma piętnaście, dziewiąta. Także wszystko sobie elegancko możemy zaplanować, jeżeli chcemy kilka miejsc dziennie odwiedzić. E, jest też bardzo ciekawy dział, który się nazywa Plus osiemnaście i jest tego, można powiedzieć, kilka stron. No i to są różnego rodzaju obozy, niektóre to są jakieś swinger cluby, inne to są jakieś, nie wiem, masaże nago, inne to są takie po prostu miejsca, gdzie możesz przyjść, rozebrać się i sobie na golasa chodzić ee, i pić drineczki, chociaż do tego też obozu nie potrzeba, bo tutaj masa, ale to masa nagich osób chodzi. I tak szczerze muszę wam powiedzieć, że oprócz mnie i Słowińskiego to nie widziałem nikogo, kto by tutaj chodził i kręcił. Oczywiście tam ludzie robią jakieś zdjęcia telefonami czy jakieś filmiki, ale nie widziałem nikogo z żadną kamerą, z żadnym aparatem, z żadnym GoPro. Także naprawdę jak ludzie tutaj przyjeżdżają, to się odcinają od świata i wyłączają telefony i tak tu nie ma zasięgu.
E, I ja tutaj szukając jakiegokolwiek Wi-Fi, żeby chociaż na chwilę coś tam sobie sprawdzić, to, to mam wielki problem. Bo nawet jeżeli to Wi-Fi jest, to jest takie wolne i tyle osób tam stoi, że e, po prostu to nie działa. Burning Man jest także, chociaż mo-, e, może to dziwnie brzmieć, ale też jest e, przyjazny dzieciom i są też różnego rodzaju tutaj atrakcje dla dzieci, bo też całe rodziny tutaj z dziećmi sobie przyjeżdżają. No nie ma tych dzieci za dużo, to prawda, no bo i specyfika tego festiwalu jest jaka jest, ale się zdarzają i dla nich też są przemyślane różnego rodzaju eventy. No dobra, no to ja w takim razie wstaję. Okazało się, że nasz wspólny kolega, właśnie mój i Arona, też będzie tutaj na Burning Manie i ich obóz ma jakiś tiki bar. No i właśnie napisał do mnie przed wyjazdem z zaproszeniem, żebym wziął swój kubek, ponieważ tutaj we wszystkich barach nie ma żadnych kubków, nie ma żadnych kieliszków. Jeżeli chcecie pić, jeżeli chcecie korzystać, no to musicie jeździć z własnym kubkiem. No i właśnie mnie zaprosił na jakieś tiki drineczki, dlatego jedziemy sprawdzić, co tam słychać w tiki barze. Powiem wam, jesteśmy tu dopiero trzy dni, ale dzisiaj jest tak piekielnie gorąco, że właściwie przez cały dzień mi się nic nie chciało robić. Dopiero teraz po siedemnastej ledwo odżyłem. Tak to właściwie cały dzień, można powiedzieć, zdychałem. Tak wygląda ośka dookoła mnie. Jak widzicie, jeszcze koło nas jest troszeczkę miejsca, ale na przykład z tej strony już się robi ciasno. No i przy okazji, jak będziemy jechać do tego koleżki, to wam pokażę troszeczkę moją ośkę. Nie jest za ciekawa, za dużo tu się nie dzieje. Można powiedzieć, mieszkamy troszeczkę na uboczu od tego wszystkiego. Znaczy, można powiedzieć, że mieszkamy akurat w takim punkcie, w którym jest trochę spokojniej. Co nie zmienia faktu, że gdziekolwiek się nie ruszę dwie trzy minuty rowerem, to od razu się tysiąc rzeczy dzieje. Teraz właśnie wjeżdżamy na jedną z głównych ulic, na ulicę H. Jak widzicie, tutaj już taki art car nas przywitał. Tutaj dalej mamy taki hipisowski obóz. Obok jest od razu scena i imprezownia, ale jeszcze tutaj żadna impreza się nie odbyła, więc nie wiem, na co oni czekają. Mogliby już zacząć. Teraz tutaj po mojej lewej mamy grubo imprezowy obóz i tą muzę po prostu słychać dwa cztery na dobę.
Jak widzicie, niektórzy mają bardzo ciekawe namioty. No i dojechaliśmy do jednego ze skrzyżowań. I jak widzicie, tutaj mamy numer osiem. No i tutaj mamy H. Teraz tutaj, jeżeli dojedziemy tędy do końca, to dojedziemy do centrum Burning Mana i właściwie każda ulica, ósma, siódma, trzydzieści, siódma, która tamkolwiek, wszystkie zawsze spotykają się w jednym punkcie tam w centrum. O, i bardzo ważne jest to, jeżeli kiedykolwiek przyjedziecie na Burning Mana, zróbcie sobie obóz tak bliżej tojtojków, żeby za daleko nie chodzić. No i żeby sobie oszczędzić przygody z wiaderkiem. <laughs> Jak na razie my nie musieliśmy z tego wiaderka jeszcze korzystać. Tak więc ja teraz będę się kierował w dół ósemką, aż dojadę do B. No i potem odbiję w prawo i będę się kierował właśnie na piątą trzydzieści. Jeden z takich ciekawszych barów. Tutaj mamy ciekawe koło do ćwiczeń. Ogólnie powiem wam, trochę dramat jest z tym nagrywaniem, ponieważ a, to GoPro się wyłącza co trzydzieści sekund, bo jest po prostu tutaj tak gorąco, że to GoPro nie wyrabia. A B, dookoła kręci się tyle golasów, że naprawdę muszę tak tutaj manewrować może z tą kamerą, że głowa boli. Niestety okazało się, że ten bar mojego kolegi jeszcze jest zamknięty, ale nic nie szkodzi, wpadłem do innego. Ice Cold Sake i gra muzyka.
No tak wygląda Burning Man nocą. Jest dopiero godzina dwudziesta druga. Playa budzi się do życia. No i jak widzicie, to co ja widzę, to w życiu nie widziałem <laughs> czegoś podobnego. Jak widzicie, trafik jest tu gruby. Każdy jedzie w każdą stronę. No ale mimo że jest nas tutaj, no jeszcze nie ma osiemdziesięciu tysięcy, osiemdziesiąt to będzie pewnie koło piątku czy soboty, no to jakoś jeszcze sobie wszyscy radzą.
Ah, love it so much. Thank you.
Kręć, kapitanie. Słuchaj, to jest sprawa taka, że jak się to kręci, to te świateł można sterować tymi światełkami. Dobry bajer, co? I tak od instalacji do instalacji przemierzam tą plaję i tak można w nieskończoność, tylko sobie obierasz kierunek lewo, prawo, przód, tył. Tak jeździsz, jeździsz i co chwilę natrafiasz na jakieś nowe po prostu, że tak to powiem po mojemu, cuda na kiju.
Tomorrow for sure.
Wpadliśmy na taką lokalną imprezę, znaczy lokalna, nielokalna, no my mieszkamy na siódmej czterdzieści pięć I H, a ta impreza znajduje się na dziewiątej I H. I tak się ona prezentuje. Nazywa się Dystrykt i właściwie jest to, no, z takich tutaj lokalnych wokół nas najlepsza impreza i ona działa tylko w ciągu dnia. Wieczorami w okolicy godziny dwudziestej czy dwudziestej pierwszej jest zamykana. A co chciałem wam pokazać, to patrzcie, jakie tu jest ładne niebo.
A tutaj jak y, jest jakieś piekło i dokładnie ta burza piaskowa jest no na wysokości naszego kempu. <laughs> Więc będzie bardzo ciekawe, jak go zastaniemy po powrocie. Jeszcze taki może krótki widoczek tutaj okolicy. Tutaj cały mamy parking rowerowy dystryktu, tam mamy to i tojki. No i jak widzicie, akurat dzisiaj się za dużo nie dzieje w tym dystrykcie, ale na przykład byliśmy, nie wiem, dzień czy dwa temu, tu była tak pełna impreza, że nie było po prostu gdzie palca zmieścić nawet. To była kiedyś scena. Nie. To był kiedyś dance floor. A teraz nawet D J-ki nie widać. Nic nie widać. Jest masakra. A tam stoi Tomek. Jest zdeczka grubo. Właśnie wróciliśmy do domu. Tutaj wszędzie była turboburza piaskowa. No i zastaliśmy takie coś. Ale to jest nic. Patrzcie, patrzcie na mój śpiwór, nie? Ja wam coś pokażę. Widzicie? Ja, ja w tym mam jeszcze spać do końca tygodnia. Tyle nas.
Stopy swoje pokaż.
A, i taki patent. E, z racji tego, że wszystko się tu kurzy, to ja postanowiłem, że po co mam ubierać buty, po co mam je kurzyć, jak mogę sobie po prostu kurzyć stopy i wyjdzie mi na to samo. Nie muszę ubierać skarpetek, nie muszę się męczyć. Tak więc elo trzy, dwa, zero. A to dopiero trzeci dzień, nie?